Jak każdy przyzwoity kwas, kwas karboksylowy, a więc na przykład kwas etanowy, kwas octowy, reaguje z aktywnym metalem. Spróbujmy przekonać się, że kwas karboksylowy, kwas etanowy reaguje z magnezem. Do kolby wprowadzę roztwór kwasu etanowego, czyli octowego, i dodam do niej magnez. Zwróćcie uwagę, że magnez gwałtownie roztwarza się w kwasie octowym i widać wyraźnie intensywne pienienie. Spodziewamy się, że wydzielający się w doświadczeniu gaz to wodór. Produktem reakcji oprócz wodoru jest sól kwasu karboksylowego, w tym wypadku etanian magnezu. Równanie reakcji, która przebiega w kolbie, można przedstawić w następujący sposób. Kwas etanowy, reagując z magnezem, tworzy octan magnezu, czyli etanian magnezu, i wydziela się wodór. Nie trzeba was przekonywać, że sól, którą otrzymujemy, jest związkiem jonowym, czyli rozpuszczalnym w wodzie. Jeżeli przyjrzymy się uważnie zawartości kolby, to widać wyraźnie, że wzięty do doświadczenia magnez powoli znika i tworzy się klarowny, przeźroczysty roztwór. Gdybym wydzielający się gaz zbierał, mógłbym łatwo udowodnić, że jest to wodór. Ja jednak spróbuję sprawdzić, czy to, co zgromadziło się w kolbie, to wodór. O, otrzymaliśmy palny gaz wodór. Poczekamy, aż reakcja przebiegnie do końca, czyli aż cały wzięty do doświadczenia magnez się roztworzy. Zwróćcie uwagę, że reakcja dobiega końca. Wzięte do doświadczenia wiórki magnezowe praktycznie już się roztworzyły. Znikł metal, a na jego miejsce pojawił się związek chemiczny tego metalu, czyli rozpuszczalna w wodzie sól. Tym razem otrzymaliśmy etanian magnezu. Uzyskaną mieszaninę przelejemy do parownicy i spróbujemy zobaczyć, jak wyglądają kryształy etanianu magnezu. Przelewam zawartość kolbki do parowniczki. Zostało jeszcze odrobinę magnezu, ale kiedy zacznę całość podgrzewać, to on się roztworzy. Zapalam palnik i zawartość ogrzewam. Po odparowaniu wody, która zawarta była w mieszaninie, obserwujemy tworzenie się na ściankach parownicy białych kryształów octanu magnezu. Przeprowadzone doświadczenie wskazuje, że uzyskana sól, czyli octan magnezu, jest związkiem jonowym bardzo dobrze rozpuszczalnym w wodzie. I dopiero odparowanie wody powoduje ujawnienie powstawania tego produktu, czyli tej soli. Doszliśmy do finału, woda już prawie Zupełnie odparowała i zwróćcie uwagę, że mamy kryształy jonowego związku octanu magnezu, a więc srebrzysty metal i kwas karboksylowy, kwas octowy zmieniły się w octan magnezu, sól i otrzymaliśmy dodatkowo palny gaz wodór. Udowodniliśmy, że kwas karboksylowy, kwas octowy przereagował z aktywnym metalem magnezem i w wyniku reakcji otrzymaliśmy roztwór rozpuszczalnej w wodzie soli octanu magnezu. Po odparowaniu wody, która znajdowała się w mieszaninie, uzyskaliśmy bezbarwne kryształy octanu magnezu, zupełnie takie same jak te, które mam tu w słoiku. Zwróćcie uwagę, że przeprowadzona reakcja pozwoliła nam zamienić kwas octowy i magnez w octan magnezu, który w roztworze wodnym występuje w formie jonów octanowych i jonów magnezu, i otrzymaliśmy dodatkowo wodór. Odparowanie wody spowodowało utworzenie przez jony octanowe i jony magnezu kryształu jonowego związku octanu magnezu.